Hejo, z tej strony Hejtazz i po nazwie filmu już pewnie wiecie, co będzie się działo na tym filmie. Oczywiście recenzja 5 Koszmarnych Nocy 2. Jest to drugi film na podstawie gry Five Nights at Freddy's, tym razem dwójki. Tutaj sobie porozmawiamy, bez cięć, bez żadnych, może jak będą cięcia, jak się po prostu zatnę i coś głupiego palnę. No to tak, to jest recenzja. Subskrybuj, lajkuj, komentuj, będzie mi bardzo miło. A teraz zapraszam was do oglądania. Mogę powiedzieć na pewno, od razu, w sumie na start, nie zgadzam się z krytycznymi ocenami na Rotten Tomato, ponieważ, no, zacznijmy od tego, że dużo osób to powie, chociaż ja uważam, że mówienie o tym, że to jest film dla społeczności FNAFa i ten film, nieważne jaki by był, jest dobry, bo fan FNAFa tak powie. Oczywiście każdy z was ma prawo wyrazić swoją opinię na temat filmu, to jest wręcz priorytet, żebyście tak uważali. Ale bronienie czegoś, uważanie tego za doskonały, bo dlatego, że jest FNAFem, nie oznacza, że tak jest. Jakby rozumiem, jeżeli ktoś powie, ten film jest idealny, tobie ciul w pupę i ja tak uważam. Dobrze, okej, ale ja na przykład tak nie uważam i jeżeli powiesz, że jestem głupi albo coś, to trochę tak nie na miejscu jest. Zacznijmy trochę od minusów. Od minusów. Pójdźmy od razu na minusy. Zawsze tak robię, że najpierw minusy, potem plusy, bo ludzie częściej skupiają się pewnie na minusach niż na plusach. Pierwszy minus, Boże drogi, nie wierzę, że to mówię. Opętania marionetki. To jest naprawdę coś, czego nie rozumiem, dlaczego oni poszli w tą stronę. Jakby nigdzie w żadnej części FNAFa nie widziałem, żeby marionetka opętywała kogoś. No, że chodzi o człowieka, tak? Bo tutaj fajnie wyjaśnili niektóre rzeczy, ale z tym, ojeju, tu akurat bardzo mocno skrzanili sprawę. Te mordy wykrzywione tych ludzi pod przykrywem marionetki, no słabo to dość wygląda dla mnie, no trochę się zaśmiałem, ale już po chwili zaczął mnie brać cringe, że widzę twarz człowieka w makijażu marionetki i wiesz, trochę cringe dla mnie, trochę głupota, bo jakby nie widziałem, żeby kiedykolwiek marionetka opętywała kogoś, a zacznijmy od tego, że to jest na podstawie gier i w życiu nie widziałem, żeby ktokolwiek wspominał, że marionetka opętała kogoś, ktoś za pomocą marionetki zrobił tamto. No nie, no delikatnie mi się to nie podoba. Drugi minus, o którym chcemy porozmawiać, <clears throat> to niestety klimat. Tego klimatu jest za mało, jeżeli chodzi o FNAFa. Bardziej to wygląda jak taki mroczny melodramat. Po prostu. Czyli Smutna Vanessa, jakieś tam próby nawiązania relacji z Mike'iem. Oczywiście to idzie w dwie strony, też Mike ten chce nawiązać relacje. Później tam okazuje się, że brat Vanessy poszedł w ślady ojca i to wszystko on tak zaknął, to wszystko, to jego mroczny plan. No, powiem wam szczerze, trochę za mało tego FNAFa. Jedyny FNAF to tam jak Mike siedzi w tym biurze. Ile tego jest? Z 10-15 minut? <laughs> I to trochę tak słabo to wygląda. Film o FNAFie, bez FNAFa, ale z animatronikami FNAFa. Jakby rozumiem, że po pierwszej części skończyły się pomysły twórcom. Prawdopodobnie nie chcieli robić kopiuj wklej z poprzedniego filmu. Kurczę, ja myślałem, że będzie więcej walki pomiędzy Mike'iem, Vanessą w pizzerii z animatronikami niż poza nią. To samo z Withered animatronikami, które pojawiają się może na 3, 4, 5 minut i kurczę, no klimatu FNAFa jest tu praktycznie żadnego nie ma tu klimatu FNAFa prawie. Przez to, że te stare animatroniki, te prototypy, bo tak na nie mówiła Vanessa, tylko był chwila w tej pizzerii, a potem śluz i jesteśmy poza pizzerią. Tak naprawdę, jeżeli miałbym powiedzieć, to jesteśmy w pizzerii 10%, a poza pizzerią jesteśmy 90%. I to tak trochę wygląda. Trzeci minus to takie trochę nielogiczne sytuacje, które są w filmie. Na przykład Charlotte krzyczy tam, że coś się dzieje, nikt na nią zwraca uwagi, na oczach William, no prawie na oczach wszystkich William kropie Charlotte, no to też jest takie trochę dziwne. I to też, że czy wszyscy ludzie to widzieli i nagle to jest zamiecione pod dywan, żeby sieć nie upadła, też jest dziwne, bardzo dużo osób to widziało, jakby trochę bez sensu. Albo inna sytuacja. Są dwie postacie w domu, tak, animatronik jak chodzi, to jak słoń, czyli trzęsie się podłoga, jest huk, nie, jak chodzi animatronik, jakby jakaś kula do kręgli spadła, a nagle jest cisza i animatronik, który był gdzieś w innym miejscu, nagle pojawia się po cichu, na paluszkach przychodzi i nagle jest za postacią. To jest dla mnie śmieszne, delikatnie, takie budowanie takiej grozy, że się ktoś zbliża, no ale ktoś to jak się zbliża, ktoś tak ciężki jak animatronik, który jest cały z metalu, tak? To raczej powinien chodzić bardzo głośno, nawet jakby się skradał, chociaż animatroniki chyba nie umieją się skradać. Tutaj też minus za to, że film jest krótki, że jak siedziałem w kinie, to wydawało mi się, jakbym siedział tam maksymalnie godzinę. Tam wszystkie wątki były tak szybko, tak siu, siu, siu. Z jednego wątku to przechodzimy do drugiego bardzo szybko. Wszystko jest strasznie, strasznie dynamicznie się dzieje. Oczywiście to też jest z powodu takiego, że TikTok, tak, że ludzie szybciej się nudzą, potrzebują dopaminy. No i generalnie jeszcze jeden minus, ale tu dla kina, no to 30 minut reklam to jest zdecydowanie za dużo i nawet Polsat tyle minut reklamy nie daje.
Jako członek społeczności FNAFa, jako fan FNAFa, od 10 lat jestem w tej społeczności, to chciałbym wam powiedzieć tak. Jestem bardzo zadowolony z tego filmu, bo ja czekałem na filmy FNAFa, bo jeszcze tam kiedyś Scott obiecywał, że będzie FNAF, to chyba z 8 czy 7 lat temu. Koło tego było, że będzie film FNAFa i w końcu się doczekaliśmy. Ale tak jak mówiłem, ja jestem zadowolony jako fan FNAFa. Oczywistym plusem będzie tutaj fabuła, która upraszcza ją oraz wyjaśnia dość prosto, jeżeli ktoś nie ogarnia fabuły FNAFa i nie chce kupować różnych książek, oglądać masy teorii oraz wyjaśnień godzinnych, to tutaj w godzinę 40 ogarnie podstawy i na pewno pomoże to początkującym lub ludziom, którzy nie siedzą aż tak bardzo w fabule. Drugi to wygląd animatroników. Naprawdę ładne, ładne modele animatroników, naprawdę to je oraz puppet, no super fajny wygląd, naprawdę. Super mi się to podobało. To chyba nawet lepsze modele niż z pierwszej części. Jestem zaskoczony. Oby więcej modeli, żeby Springtrap i Fantomy, czy cokolwiek tam będzie, też dobrze wyglądały, bo naprawdę tu się mocno postarali o te animatroniki. No trzeba powiedzieć, stroje takie solidne 9 na 10. Jeżeli chodzi o dalszy przebieg, to wygląd pizzerii też mi się bardzo podoba. Lokacje w ogóle tych pizzerii są super. No, generalnie lokalizacje są bardzo fajne, duże, przestronne, no i bardzo mocno nawiązują też do FNAFa, tak? Jeżeli chodzi o jumpscary i tam różne straszaki, to tak jak mówiłem, na siłę i szybko to załatwiają, ale też takie były momenty, gdzie 3 razy drgnąłem z przerażenia. Najczęściej przez marionetkę, więc no marionetka, mimo że prostota, taka prosta w wykonaniu, ale fajny model, to działa. Udźwiękowienie też jest bardzo przyjemne, jakby nawiązanie do FNAFa, muzyka, jeszcze ta muzyka z kredytów FNAFa 2, postarali się, poziom trzymany z pierwszej części. Miejmy nadzieję, że w trzeciej części będzie Die in Fire. Mam nadzieję, że zobaczę, bo to jest moja ulubiona piosenek FNAFowych stworzonych przez społeczność. No i dla mnie ten film FNAFa był średni. Pierwsza część naprawdę lepsza od dwójki. Pierwsza część, no niestety, no oczywiście tak jest zawsze, że pierwsza część zawsze jest najlepsza, druga jest średnia, a trzecia najczęściej najgorsza albo wraca na dobre tory. Jedynka lepsza, dwójka odbiega mocno od FNAFa, jest FNAF bez FNAFa z animatronikami z FNAFa. Generalnie dwójka myślę, że będzie lepsza, niestety nie jest. Tak jak mówiłem, szybko się tam działy rzeczy i w ogóle. Z zakończenia też nie jestem zadowolony, w ogóle dużo osób jest zszokowanych, że bitwa pomiędzy starymi a nowymi animatronikami, a tam tylko nawet się nie biją, tylko maksymalnie 1-2 ataki po animatronikach. Naprawdę, to jest cała walka. Boże, jak można zmarnować taki potencjał!
Ja byłem Hejtazz, co wy uważacie? Napisz w komentarzu, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Ja się z wami żegnam. Do następnych odcinków, żegnam się z wami bardzo serdecznie. Cześć!